Witam serdecznie. Najnowsza aktualizacja enova365 jest już dostępna, a wraz z nią sporo kluczowych zmian w module Kadry i Płace. Wersja 2512.3.3 to nie są tylko jakieś drobne poprawki, ale naprawdę konkretne usprawnienia, które wpływają na zgodność z przepisami i naszą codzienną efektywność. Zobaczmy więc razem, co dokładnie się zmieniło.
No właśnie, to pytanie jest kluczowe, bo 2026 rok przynosi istotne zmiany w przepisach. Ta aktualizacja to nie jest tylko reakcja na to, co już się wydarzyło, ale przede wszystkim takie proaktywne przygotowanie na to, co nadchodzi. Zobaczmy, w jaki sposób enova365 pomaga nam być o krok do przodu.
No dobrze, zacznijmy od absolutnych fundamentów, czyli od zmian prawnych i podatkowych. To jest ten obszar, w którym po prostu nie ma miejsca na błędy, a ta aktualizacja zapewnia, że wszystkie rozliczenia będą w 100% zgodne z najnowszymi wymogami.
Co tu mamy kluczowego? Po pierwsze, zaktualizowano wysyłkę e-deklaracji IFT-1 i IFT-1R do najnowszych schematów na rok 2026. To gwarantuje, że komunikacja z urzędami pójdzie gładko. Po drugie, w systemie dostępne są już świeżutkie wzory oświadczeń ZUS Z-15a i Z-15b. No i wreszcie po trzecie, bardzo ważna zmiana dla precyzji danych, anulowane umowy zlecenia nie będą już wliczane do stażu pracy, co eliminuje potencjalne nieścisłości.
A teraz przejdźmy do samego serca systemu, czyli do mechanizmów obliczeniowych. Tutaj nowa wersja wprowadza usprawnienia, które dają nam znacznie większą elastyczność i precyzję, zwłaszcza w tych, wiecie, bardziej złożonych, niestandardowych przypadkach.
Jednym z takich klasycznych wyzwań jest wyliczanie podstawy ekwiwalentu za urlop, gdy pojawiają się składniki okresowe, np. premie kwartalne. System oferuje teraz zupełnie nowe, uproszczone podejście do tego problemu.
A to, co jest naprawdę interesujące, widać na tym slajdzie. Mamy wybór. Nowy parametr pozwala albo zachować dotychczasową logikę, albo aktywować ten uproszczony algorytm. Gdy ustawimy go na tak, system sumuje wypłacone premie i zawsze dzieli je przez 12, nawet jeśli nie wypłacono ich w każdym kwartale. Efekt: o wiele bardziej stabilna i przewidywalna podstawa ekwiwalentu.
Pojawiły się też dwa mniejsze, ale niezwykle praktyczne usprawnienia. Po pierwsze, koniec z tym czasem irytującym ostrzeżeniem o wprowadzaniu urlopu rodzicielskiego w pełnych tygodniach. Teraz ewidencja jest po prostu prostsza. Po drugie, składniki okresowe na wydruku podstawy zasiłkowej są wreszcie sortowane chronologicznie. To mała zmiana, ale ogromnie poprawia czytelność i przyspiesza weryfikację dokumentów.
Teraz czas na usprawnienia, które bezpośrednio przekładają się na codzienną efektywność działów kadr. Mówimy tu o automatyzacji i uproszczeniu tych zadań, które powtarzają się, no cóż, najczęściej.
Doskonałym przykładem jest import danych z PUE. System teraz poprawnie obsługuje opiekę z kodem pokrewieństwa 3. To są te przypadki opieki nad osobami, za które nie przysługuje zasiłek. Dzięki nowemu parametrowi taka nieobecność jest automatycznie importowana jako usprawiedliwiona, ale niepłatna. Koniec z ręcznymi korektami.
Kolejna ważna zmiana, która eliminuje nieścisłości w dokumentacji. Na świadectwie pracy urlop rodzicielski będzie teraz wykazywany co do dnia, bez żadnego zaokrąglania do pełnych tygodni. To gwarantuje, że dokumentacja jest w 100% zgodna z ewidencją i stanem faktycznym.
A co z kontrolą nad danymi? Zobaczmy, jak nowa wersja ją wzmacnia. Bo lepsza weryfikacja i przejrzyste komunikaty to jest prosty przepis na unikanie błędów i błyskawiczne rozwiązywanie problemów.
Ta zmiana świetnie ilustruje, o co chodzi z większą kontrolą nad dodatkami. Zamiast parametru zakończ wszystkie pojawiła się opcja usuń przyszłe zapisy. Teraz system nie tylko kończy wypłatę dodatku, ale też usuwa wszystkie zaplanowane przyszłe wpisy, dokumentując to bardzo precyzyjnym komunikatem w logu, dokładnie takim jak na ekranie. Zapewnia to pełną transparentność operacji.
A to jest zmiana, którą doceni każda osoba zarządzająca czasem pracy. Weryfikator odpoczynku dobowego został radykalnie ulepszony. Zamiast takiego ogólnego komunikatu o błędzie, system teraz precyzyjnie wskazuje, którego pracownika i której daty dotyczy naruszenie. To jest ogromna oszczędność czasu przy analizie grafików.
I na koniec coś, co jest już standardem przy każdej dużej aktualizacji. System został zasilony kluczowymi wskaźnikami na 2026 rok. To jest fundament prawidłowych rozliczeń.
System został zaktualizowany o najnowsze wartości na 2026 rok. Jak widać, od 1 stycznia przeciętne wynagrodzenie wynosi 9228 zł i 64 grosze, a minimalna podstawa składki zdrowotnej to 6921 zł i 48 groszy. Wszystkie te dane są już w systemie, co oznacza, że obliczenia będą poprawne od pierwszego dnia nowego okresu rozliczeniowego.
I to podsumowuje najważniejsze nowości w wersji 2512.3.3. Mamy tu zarówno kluczowe zmiany prawne, jak i takie usprawnienia, które realnie wpływają na codzienne zadania. Warto się zastanowić, która z tych funkcji okaże się największym przełomem w efektywności działów kadrowo-płacowych. Dziękuję za uwagę.